Przyjechaliśmy do Warszawy na dworzec centralny w poszukiwaniu bardzo ważnego organizatora biegów długich w Polsce.
Przybędzie z opóźnieniem około 10 minut pociąg ekspresowy Małopolska z Przemyśla do Gdyni.
Wasyl! Wasyl! Snujemy się po dworcu, szukając tej wyjątkowej dla nas osobistości. Mamy nadzieję, że uda nam się go znaleźć i dla naszych wiernych czytelników naszego portalu maratonczyk.pl nagrać materiał.
Szukamy Wasyla, nie możemy go znaleźć. Chcielibyśmy przeprowadzić ostatni wywiad przed samym wyjazdem do Trzemeszna, przed największym biegiem zimowym w Polsce. Zobaczymy jeszcze w polu głównym. Widzę Wasyla, tam jest.
Uff, nasze wysiłki zostały uwieńczone sukcesem. Stoi obok mnie bardzo ważna osoba dla polskich biegów.
Najważniejsza.
Najważniejsza. Wasyl, nie wiem, co mam powiedzieć. Dlatego przemów ty.
No, złapaliście mnie w ostatnim momencie, bo właśnie z córą jedziemy do Trzemeszna na organizowanie, już dopinanie do ostatni guzik najlepszego biegu na całym świecie. Serdecznie Was wszystkich, drodzy biegacze, biegaczki, zapraszamy na największą imprezę zimową w kraju. Będzie, wierzcie mi, ponad 700 uczestników tego biegu. Mamy potwierdzenie z kilku ościennych krajów, ze Słowacji, z Czech, z Ukrainy, z Litwy. Ukraina wystawia jakąś mocną drużynę, bo jak ja zobaczyłem te nazwiska, to aż mi ręce opadły, dlatego że oni co się pojawią, te nazwiska w kraju, to wszystko wygrywają, ale jak gdyby to nie jest tak ważne. Jesteśmy na Was przygotowani, mamy 9 autokarów do dyspozycji, mamy halę widowiskowo-sportową, 750 miejsc siedzących. Przewieziemy Was do lasu, tam jest ośrodek wypoczynkowy, który Was pomieści. Dostaniecie ciepłą grochówkę na mecie w pakiecie startowym, drożdżówka, medal na szyję, piwo, napój izotoniczny oraz kilka niespodzianek, tygodniowe wczasy dla całej rodziny będziemy losowali. Zrobimy takie show, jakie się robi co roku. Ja będę oczywiście wodzirejem, czyli wasza szczekaczka, jeden z najlepszych konferencjerów w kosmosie. Także serdecznie Was zapraszamy. A teraz wiadomość dla warszawiaków. Są jeszcze bodajże dwa wolne miejsca w autokarze, który jedzie z Warszawy. Proszę się skontaktować z Aliną Sakwą, dlatego że dwie osoby wypadły z listy rezerwowej, także jeżeli ktoś ma jeszcze chęć pojechać do Trzemeszna, tak serdecznie zapraszamy.
Może ulec zmianie.
Wiemy, że organizacja zawodów to wielki trud. Podobno masz jeden kłopot z nagrodami. Czy to prawda?
No tak, właściwie to tych nagród już mamy za dużo i to jest
Nie przyjeżdżajcie.
<laughs> ten kłopot. Nie chcemy was jak gdyby tak łechtać piórkiem za mocno, no bo to nie o to chodzi, żeby każdy dostawał po jakichś Nagrodzie za 1000 zł za to, że przyjedzie, ale naprawdę tych nagród jest do losowania mnóstwo, nagród w kategoriach. Tak jak powiedziałem, jesteśmy dopięci właściwie na ostatni guzik. Ja tam jadę jeszcze sobie tylko pokoordynować pewne sprawy i się powoli zacznę cieszyć tym biegiem.
Wasyl, powiedz coś nam o najbardziej niecodziennej kategorii, kategorii grubasów.
No, to jest jedna z najważniejszych kategorii specjalnych naszego biegu. To są czwarte Mistrzostwa Polski Grubasów. W tym roku nie będzie żadnych szaleństw, bo my już mamy praktykę z lat poprzednich, gdzie ludzie się ważyli, no i tam trochę im brakowało, to zaczęli biegać do toalety, popijać wodą i tak się jeden opił. 4 razy wbiegał do toalety i tą wodę pił, pił, że później nie mógł wystartować. Bo będzie bardzo reżimowo przestrzegane, będą ważeni tak jak bokserzy, no może nie w slipkach, ale będą, jak będą jakieś tutaj obłe kształty, to będziemy macać, będziemy sprawdzać, czy niczego nie wkładają, bo były też różne cuda.
Hantle niedozwolone.
Niech grubas to będzie grubas. Jesteśmy naprawdę też na grubasów przygotowani, mają bardzo dużo nagród.
Ale czy będą jakieś specjalne zawody dla młodzieży?
Tak, właśnie w tym roku rozpoczynamy takie kolejne dzieło, biegi dla dzieci i dla młodzieży. W tym roku to będzie robione na wariackich papierach, bo jak gdyby to rzutem na taśmę ustaliliśmy. Także na przykład moja córa 3 lata po raz pierwszy pobiegnie samodzielny swój bieg. Olga, halo, hej! Ale od przyszłego roku będą to już ogólnopolskie mistrzostwa w przełajach młodzieży szkolnej. To będą klasy gimnazjalne i liceum na dystansie 3 km. To będzie już bardzo poważna impreza i naprawdę chcemy się do tego przyłożyć, aby to był równie dobry sukces jak ten bieg główny, który organizujemy już od 5 lat.
Czy przy okazji tak ważnych zawodów pojawią się jakieś szczególne, wyjątkowe osoby?
No, dla warszawiaków bardzo wyjątkową osobą, bardzo znaną i różnie akceptowaną jest warszawski Ułan. On przyjedzie z tą zorganizowaną grupą. Będzie druga osoba bardzo znana w Polsce, Janina, pani Janina, która jest najstarszą co roku uczestniczką <laughs> naszego biegu. To jest kobieta z Pabianic, wszyscy ją doskonale znają i się bardzo cieszą, <laughs> że jeździ po zawodach, a tak naprawdę starterem honorowym biegu jest Jurek Skarżyński, wielokrotny, wieloletni uczestnik maratonów w kadrze Polski, wszyscy go przecież znają. Napisał 3 książki związane z bieganiem, także Jurek jest gościem honorowym naszej imprezy.
Wasyl, bardzo Ci dziękujemy za rozmowę. Warto było na Ciebie czekać.
Tak jest.
Będziemy w Trzemesznie. Do zobaczenia.
Do zobaczenia. Do zobaczenia i pozdrawiam serdecznie wszystkich miłośników maratonczyka.pl.
Zapraszamy wszystkich.
<laughs>